Jeżeli uczysz się słów w języku obcym z czegoś takiego, to przestań. Oczywiście nadal możesz to robić, jeśli masz ochotę, ale skoro to oglądasz, zakładam, że szukasz trochę skuteczniejszych metod. Jeśli wysłuchasz mnie do końca, zrozumiesz, dlaczego większość ludzi ma problem z zapamiętywaniem nowych słów w języku obcym i co możesz zrobić, aby zapamiętywać nowe słownictwo dużo szybciej i na znacznie dłużej. Jak 90% ludzi uczy się nowych słów w języku obcym? No właśnie tak. Jest to zazwyczaj taka prosta lista, na której mamy parę słów, jedno słowo w języku polskim, jedno w języku obcym. Tak najczęściej notujemy nowe słowa w zeszycie i okej, ja sam czasami tak robię, ale ja na tym nie poprzestaję, bo dla mnie to nie jest odpowiedni materiał do nauki, to jest dopiero taki szkic. Ja w ten sposób tylko sprawiam, że te słowa mi po prostu nie uciekają, ale to nie jest coś, z czego ja się będę później uczyć, czego będę używać do powtórek. Dlaczego uczenie się nowych słów z takiej listy jest złe? No, po pierwsze dlatego, że widzisz odpowiedź. I wyjaśnię Ci to na prostym przykładzie. Załóżmy, że zbliża się jakiś egzamin, Ty musisz się nauczyć do tego egzaminu. No i jak to najczęściej wygląda? Bierzesz jakąś książkę, siadasz i czytasz. I Twoja nauka polega na tym, że tylko czytasz tą książkę i cały czas ona jest otwarta przed Twoimi oczami. Ale to jest tak naprawdę tylko pozorna nauka, bo to, czego Ty musisz się nauczyć, jest dla Ciebie cały czas dostępne, cały czas to widzisz, więc to sprawia takie złudne wrażenie, że już to wiesz, nie musisz sobie tego przypominać, tylko wystarczy rzut okiem i te informacje są dostępne. Tak to wygląda w większości przypadków. Natomiast to nie na tym polega prawdziwa nauka. Skuteczna nauka polega na tym, że masz krótki kontakt z tą informacją, którą chcesz zapamiętać, a później przypominasz ją sobie i to wtedy właśnie dochodzi do prawdziwej nauki. I kiedy korzystasz z takiej listy słówek, no to jest trochę tak, jakbyś czytał taką książkę bez żadnego przypominania sobie informacji, bo cały czas widzisz odpowiedź i masz złudne wrażenie, że znasz już te słowa, które są na tej liście, bo cały czas masz do nich dostęp, one są przed twoimi oczami. Więc to jest pierwsza i moim zdaniem najważniejsza wada takich list, że widzisz odpowiedź. Druga wada to stała kolejność słów. Kiedy korzystasz z takiej listy, oczywiste jest to, że nie możesz zmieniać ich kolejności. A Zaskakiwanie mózgu różnymi niespodziewanymi pytaniami sprzyja zapamiętywaniu. Jeżeli powtarzasz nowe informacje ciągle w tej samej kolejności, to zapamiętujesz wolniej i możesz zapamiętać jakieś słowo tylko dlatego, że było na przykład pierwsze na takiej liście albo ostatnie. A potem na przykład na jakimś teście te słowa mogą być w zupełnie innej kolejności i okaże się, że tych słów tak naprawdę nie pamiętasz. Kolejna wada to to, że nie możesz tych słów dzielić na grupy, a to jest bardzo przydatne, bo nie wszystkie słowa są takie same, nie wszystkie są tak samo ważne i nie wszystkie powinny być powtarzane jednocześnie i tyle samo razy. Niektóre z tych słów zapamiętasz od razu, a inne będziesz musiał powtórzyć nawet 10 razy. I kiedy korzystasz z takiej listy, wszystkie słowa powtarzasz tyle samo razy, co jest po prostu stratą czasu. Czwarta wada to to, że na takich listach zazwyczaj nie ma żadnego kontekstu, żadnych dodatkowych informacji. Najczęściej mamy po prostu dwa słowa, no czasami dodajemy może na przykład informacje o rodzaju gramatycznym, jeżeli takie występują w danym języku. Ale to jest za mało, bo ty nadal nie wiesz, jak używać tego słowa, nie znasz jego dokładnego znaczenia czy kilku znaczeń, a takie zestawienie ze słowem w języku polskim jest tylko pewnym przybliżeniem i w skrajnych sytuacjach może to nawet prowadzić do różnych nieporozumień. No, na tej liście mamy na przykład taką parę słów jak zamek, castle. I kiedy później wrócisz do takiej listy za jakiś czas, możesz nie pamiętać, o jaki zamek chodziło. Czy chodziło o taki zamek w drzwiach, czy zamek błyskawiczny, czy o budowlę. No okej, tutaj akurat w tym przypadku można się zorientować na podstawie kontekstu, że to są jakieś miejsca, więc pewnie chodzi o budowlę. Ale gdybyś miał w zeszycie zapisane po prostu coś takiego, zamek castle, no to mógłbyś później nie pamiętać, o jaki zamek chodziło, bo nie ma tutaj żadnego kontekstu. Więc to są główne wady takich list. I teraz nasuwa się pytanie, czy istnieje jakaś inna, lepsza metoda pozbawiona tych wszystkich wad? No oczywiście, że istnieje i są to fiszki. Wiem, że nie odkrywam tutaj Ameryki i pewnie doskonale wiesz, że istnieje coś takiego jak fiszki, ale wiele osób nadal nie zdaje sobie sprawy ze wszystkich korzyści fiszek i wiele osób nie wykorzystuje ich potencjału w pełni. Jeśli spojrzymy na fiszki, no to tutaj jest dokładnie odwrotnie. Wady list są zaletami fiszek. Pierwszą zaletą fiszek jest to, że nie widzisz odpowiedzi, musisz ją sobie przypomnieć I zmuszasz się w ten sposób do pewnego wysiłku i to jest właśnie prawdziwy test. W ten sposób powinna się odbywać prawdziwa nauka, bo wtedy naprawdę wiesz, czy dane słowo znasz, czy nie. Kiedy patrzysz na taką listę, wydaje ci się, że to wszystko wiesz, no bo widzisz te wszystkie słowa. A kiedy widzisz tylko słowo w języku polskim na przykład i musisz przypomnieć sobie słowo w języku obcym, wtedy dopiero dowiadujesz się tak naprawdę, czy to słowo znasz, czy nie. Kolejna zaleta to to, że możesz dowolnie zmieniać kolejność fiszek. Kolejność słów na takiej liście jest oczywiście stała, nie zmienisz jej, a fiszki możesz dowolnie zmieniać, możesz zmieniać ich kolejność. I dlaczego to jest ważne? Jest to ważne przede wszystkim dlatego, że wykonując powtórki musisz zaskakiwać swój mózg. Nie możesz spodziewać się, jakie słowo będzie pierwsze, jakie słowo będzie drugie i tak dalej. Trzecia zaleta to to, że możesz podzielić takie fiszki na grupy, na przykład pod kątem poziomu trudności. Możesz, a nawet powinieneś. Zawsze będzie tak, że niektóre słowa będą bardzo łatwe i zapamiętasz je od razu, niektóre będą średnie, a niektóre będą bardzo trudne i będziesz musiał powtórzyć je nawet 10 razy. I powtarzanie wszystkich słów tyle samo razy nie ma kompletnie sensu, jest to strata czasu. Dlatego te najłatwiejsze słowa powinniśmy powtarzać rzadziej, te średnie częściej, a te najtrudniejsze najczęściej. I fiszki powinny być właśnie podzielone na grupy pod kątem poziomu trudności. Kolejna zaleta fiszek to to, że możesz dodać więcej informacji, możesz dodać jakiś kontekst, a kiedy masz taką zwykłą listę, no to trudno jest to zrobić. Na fiszce masz zazwyczaj dużo miejsca, czy jest to fiszka papierowa, czy elektroniczna. Zawsze możesz takie informacje dodać, może to być też na przykład transkrypcja fonetyczna. Jeżeli korzystasz z fiszek elektronicznych, może to być nagranie z wymową tego słowa. Na fiszkach elektronicznych możesz też dodawać zdjęcia i to mogą być nawet zdjęcia, które zastępują słowa w języku polskim. I wtedy działa to dużo lepiej, bo kojarzysz słowo z języka obcego z jakimś rzeczywistym przedmiotem, zjawiskiem, miejscem, a nie ze słowem w języku polskim, co jest na pewno bardzo dobre. Więc jak widzisz, fiszki w porównaniu do takich tradycyjnych list mają znaczną przewagę i są dużo skuteczniejsze. Ostatnio na YouTubie oglądałem film o podobnej tematyce na innym kanale o nauce języków obcych i usłyszałem tam, że listy są złe, z czym oczywiście się zgodziłem, i fiszki są tak samo złe. No i pomyślałem sobie, serio gościu, wrzucasz takie Listy i fiszki do jednego worka? No, totalnie się z tym nie zgadzam. I jeżeli ktoś nie wie, jak korzystać z takich fiszek i nie wykorzystuje ich potencjału, no to może faktycznie są niewiele warte. Myślę, że w tym odcinku przekonałem Cię do tego, że różnica między takimi zwykłymi listami słówek i fiszkami jest bardzo duża i myślę, że dostrzegasz teraz różnicę. Skoro mówimy o fiszkach, to mogą pojawić się dwa częste pytania. Po pierwsze, czy fiszki papierowe, czy elektroniczne, a po drugie, czy gotowe, takie jakie można kupić gdzieś w księgarni na przykład, czy własne. Jeśli chodzi o to pierwsze pytanie, papierowe czy elektroniczne, no trudno powiedzieć. Przetestuj jedne i drugie. Elektroniczne na pewno przygotowuje się dużo szybciej, można ten proces zautomatyzować, na przykład można zaimportować gotowy plik ze słownictwem i stworzyć w ten sposób naraz kilkadziesiąt czy kilkaset fiszek. Można tam dodawać zdjęcia, można dodawać nagrania z wymową, więc to są na pewno ważne korzyści i dlatego ja używam głównie fiszek elektronicznych, kiedyś w Quizlecie, a teraz raczej w Anki. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, czym jest Anki i jak korzystać z tej aplikacji, to na moim kanale znajdziesz osobny film na ten temat. Jest to jedna z najlepszych aplikacji do tworzenia fiszek elektronicznych. No i drugie pytanie, gotowe czy własne? No zdecydowanie polecam przygotowywać swoje własne fiszki, bo wiąże się z tym dużo korzyści. A główna korzyść jest taka, że będziesz dużo zapamiętywać już podczas tworzenia tych fiszek. I takie fiszki na pewno będą bardziej dopasowane do Twoich potrzeb. Jeżeli na przykład zależy Ci na tym, żeby uczyć się poprawnej wymowy, to do takich fiszek możesz dodawać transkrypcję fonetyczną albo nagrania z wymową, jeżeli to będą fiszki elektroniczne. Mam nadzieję, że teraz już nie będziesz uczyć się słów z takich list, bo po prostu jest to mało skuteczne. Oczywiście nie jest tak, że nie da się w ten sposób niczego nauczyć. Da się, ale po co, skoro są skuteczniejsze metody. Na koniec przypominam, że warto subskrybować ten kanał, jeżeli uczysz się jakiegokolwiek języka obcego, bo znajdziesz tutaj wiele wartościowych porad dotyczących nauki języków obcych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.